Pomimo że od małego byłem związany z Kościołem, tak naprawdę moje nawrócenie rozpoczęło się parę lat temu. Wtedy, kiedy Duch Święty sprawił, że bardziej zacząłem odczuwać w sobie swoją grzeszność. Zacząłem zauważać pewne rzeczy, które wcześniej ignorowałem i to, w jaki sposób odnosiłem się do innych i do Pana Boga. I ta świadomość grzechu była początkiem tego procesu nawrócenia, który myślę, że trwa nadal. Pomimo tego, że zacząłem odczuwać tą grzeszność, to dalej czułem i nawet jeszcze bardziej czułem Bożą miłość do siebie. Ta miłość sprawiała, że pojawiło się, pojawiła się we mnie taka chęć, żeby jeszcze bardziej zagłębić się w Słowo Boże, że coraz, żeby coraz lepiej je poznawać. Praktycznie wszystko, czego słuchałem czy czytałem, dotyczyło Słowa Bożego lub było, była to Biblia. I to czytanie, to zagłębianie się w Słowo Boże sprawiało też to, że pojawiła się u mnie taka wielka chęć modlitwy. Zacząłem szukać różnych sposobów, różnych dróg tego, jak mogę zbliżyć się do Boga i wtedy naprawdę wywiązała się relacja. I mimo, że, że moje nawrócenie nie było jakimś jednym punktem, nie było jakimś spektakularnym, nagłym odejściem od czegoś, to jednak moja żona czy moi przyjaciele mówią o tym, że ten proces, że ja się zmieniłem, po prostu, że się zmieniłem. Mimo że nie widać było tego z dnia na dzień, to ten proces się zaczął i trwa cały czas. I czując tą Bożą miłość, dalej dostrzegając swoją, swoją grzeszność, widzę dobry kierunek, do którego to prowadzi i czuję, że jest mi, jest mi z tym dobrze, jest to dobra droga, do której powinienem dążyć.